Co? Już dziesiątego, dziesiątego czerwca? szesnasta trzydzieści siedem? To trzeba nagrać Q and A. Także siemanko ziomeczki, z tej strony rejkel i witam was na drugim Q and A na tym kanale. Zostawcie taki sam czerwony przycisk, jak widzicie na, na moim paluszku. O tam na dole. Yy, kiedyś na pewno będzie trzecie Q and A. Tamte było jedenastego stycznia, jak już minęło prawie pół roku. I teraz następne pytanka. Dzisiaj mamy siedem pytań. Może nie aż takich precyzyjnych, ale odpowiem na nie. Czasem są bezsensowne, ale na nie odpowiem. Zostawcie lajka, bo jak nie zrobicie tego, to będzie bułkokalipsa. I bułki zaatakują świat. Także co, zaczynamy dzisiejszy odcinek. I teraz pytania do Q and A, czas start. Pierwsze pytanie, pierwsze trzy pytania są od Wojtka Gruszczyńskiego. Yy, czy chcesz wrócić do harcerstwa? W nawiasie z tego co kojarzę, jakiś czas temu należałeś do jakiejś drużyny. Ja nadal jestem w harcerstwie. Yy, jestem, tylko po prostu nie ma teraz zajęć, bo COVID jest. Więc ja nie odchodziłem od har-, harcerstwa. Yy, tylko jestem na harcerstwie. I tylko nie ma zajęć przez COVID. A i tak już by raczej nie było teraz, bo już się kończą, kończy rok szkolny. I miałem jechać też na obóz harcerski. Mm, ale nie chciałem, mi się tak fajnie złożyło, bo tam podobno jest ciężko, a ja nie chciałem. No i po prostu nasz szczep się nie zdążył załapać i COVID i w ogóle ograniczona miejsca. Także ja się cieszę, ale ogółem zajęcia z harcerstwa to lubię, lubię i chodzę. Drugie pytanie od tego samego użytkownika. <clears throat> Grasz na jakimś instrumencie? Aktualnie nie gram i nie grałem, ale chodzę na takie zajęcie z muzyki o nazwie Muzowia, gdzie tam się troszeczkę uczę śpiewać, ale dla mnie lepszy rap, ale tam jest fajnie. E, teraz trzecie pytanie od Wojtka Gruszczyńskiego. Czy lubię horrory? Horrorów nie lubię, dla mnie są straszne, jak ktoś mi opowiada jakąś historię, to ja się potem boję po nocach, mam koszmary i tak dalej. W sensie dawno nie miałem koszmary, ale wiecie o co chodzi, no. Po prostu nie lubię horrorów, bo się boję potem. Tak jak chyba każde dziecko w wieku jedenastu lat. Pytanie od po prostu Kapi, czyli ile masz lat? Ja mam jedenaście, a urodziłem się dokładnie siódmego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku. I teraz pytanie od Oziksara, czyli mojego brata, jakże bezsensowne. Bo to jest mój brat, więc taki mi zadał pytanie oczywiście, bo jakież inne byś mia-, by miał zadać, no. Jesteś kidosem. Nie jestem. Ez. I teraz yy, przedostatnie pytanie od Pikuksa. Nie wiem, czy to P Q X. Nie wiem, czy to dobrze wy, tu wy, wymówiłem. Co sądzisz o, legaz, la, o, ge, o legalizacji marihuany? Nie wiem. I teraz pytanie od Ksawery Schmidt. Y, co tam? No ja ci powiem, że dobrze. Aktualnie nagrywam Q and A. Eee, Będę w sobotę jeździć pick-upem po pagórkach i to z kolegą jeszcze, i który zostanie u mnie na noc, także bardzo dobrze. Ksawery i nie mam więcej nic do powiedzenia. <laughs> Także to tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Wiecie co robić. Następne Q and A. Nie wiem kiedy będzie, może jeszcze w wakacje, ale to zobaczymy, jak wam się spodoba. Yy... No i co? Myślę, że nie ma co przedłużać tego odcinka. Ja bardzo, bardzo mi się miło odpowiadało na pytania. Także to tyle z dzisiejszego odcinka i tradycyjnie pa, nara, cześć i czołem.